Dzień dobry, witam was serdecznie. Z tej strony ulubiona stonoga, yy, wasza ulubiona stonoga. A właśnie na spacerniak mnie wypuścili, w areszcie sobie bębką zapierdalam po spacerniaku, bo nogi mnie bolą i plus trzydzieści trzy stopnie są. Co u was dobrego słychać? Chciałem serdecznie pozdrowić z tego miejsca mego przyjaciela, ojca Jarosława Kaczyńskiego. Jaruś, jak tam karakanie się masz? Ale tutaj korek się zrobił się na tym spacerniaku u nas tutaj, słuchajcie, w areszcie śledczym Warszawa-Białołęka. Spacerniak taki mały, że można ósemki tylko kręcić bębką. Bardzo się stęskniłem już za moimi skurwysynkami ulubionymi z polskiego parlamentu, ale przyjdzie czas, czekam na paszporcik dyplomatyczny i wracam do domku, do Warszawki, pójdę do nich, pośmieję się w ryj, powiem, no i co frajerzy, kto wygrał? No. Wszystkich serdecznie pozdrawiam, bo jadę w, w korku stoję pod yy, Neapolem. Yy, w korku stoję i tutaj we Włoszech trzydzieści to trzydzieści, gdzie to pokazuje? Cholera. trzydzieści trzy, a ja w koreczku pod Neapolem. Także pozdrawiam was pięknie, kochani, życzę dobrego weekendu. Pamiętajcie, że każdy przyzwoity Polak powinien codziennie z samego rana jebać karakana. Trzymajcie się, cześć. <laughs>